Cześć, siemano widzowie, z tej strony to to kolejny odcinek z Bloons Tower Defense sześć. I dzisiaj znowu mamy dzienne wyzwanie. I co ja robię? Y, oczywiście, że musimy wyjść sobie tutaj i dzisiaj mamy wszystkie małpki maksymalnie trzy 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 i mamy Obyna. Okej. I jest to do zrobienia. Bardzo łatwe, szczególnie, że dzienne wyzwania, jednak nie oszukujmy się, są bardzo proste. Ja myślę, żeby Obyna postawić a tutaj, żeby tak sobie stał ładnie na środeczku. Oczywiście na samym początku kolce zepsute nam będą ten yy, robiły. Ja myślę, że jak mamy Obyna, to zrobimy sobie taki challenge, że tylko magiczne małpki. A więc od razu stawiamy druida albo kogo innego. W końcu Obyn buffuje wszystkie magiczne małpki, więc według mnie jest to najlepszy pomysł, żeby jego używać tylko. Znaczy ich tylko używać, Jezus. No i jako już magiczne, to oczywiście, że druid pójdzie pierwszy na ulepszenia. Bo jest też najlepszą magiczną małpką. Nie super małpka, tylko druid. I proszę nie zmieniać mojego zdania na ten temat. Oczywiście nasz druid ma ładną kapibarę, a tych kapibar będzie więcej. Bo sześćdziesiąta piąta runda, a myślę, że... Chociaż w sumie jak Obyn jest głównie tylko pod druidy, ja myślę, że zrobiłem sobie jeszcze, nie tak, że tylko magiczne, ale tylko druidy. Tylko i wyłącznie. Nic innego. Czyli challenge na spokojnie nam się uda. Bez y, żadnych problemów. Bo teraz już mamy Druid of the Jungle i jesteśmy dosłownie niepokonani praktycznie. Chyba że będzie kamuflaż. To wtedy możemy mieć problem. Postawimy sobie po prostu ten, fa-, ten. Nie farmę, tylko Jezus, wioskę. Zawsze zapominam. Na razie nie ma się co przejmować. I co? Na tym odcinku jeszcze widzę, będzie oczywiście jak zwykle to ciężkie dzienne wyzwanie, to drugie. I jeszcze zrobimy sobie moją reakcję na nowy update, ponieważ ma być dodane coś nowego. Nie bez powodu też myślę, że jest dzisiaj Obyn i no Obyn jest pod yy, magiczne. Także myślę, że to nie jest przypadkowo. I zaraz się dowiecie czemu. Tak sądzę. Eee, gdzie ja chcę farmę? Eee, wioskę, Jezus. Wioska niech będzie tutaj. Bo w sumie tylko druid potrzebuje ten jeden. Kamuflażu i będzie dobrze. Zawsze możemy jej dać big radius i tyle. I będzie fajnie. Tak to już bym ulepszył druida normalnie na Heart of Thunder i jeszcze bardziej bym go ulepszył, ale no muszę ten kamuflaż kupić. A już chyba nie zdążę tego kamuflażu. A nie, dobra, Obyn może tym swoim tym. Ale i tak lepiej to mieć, szczerze mówiąc. Znaczy kupię bigger radius i ulepszę druida z powrotem. Dobra, no i teraz ma taki zasięg, że na spokojnie. Jeszcze potem mogę mu kupić Jungle Drums. Tak, tak dla fabuły. Mamy już Heart of Thunder.
Co i teraz kolejne druidy. Mm, to ja myślę sobie, że tu nam nie sięga wioska. Tutaj weźmiemy sobie yy, no, piorunowego, czyli Druid of the Storm. Jezu, zawsze, zap zapomniałem te nazwy wszystkie, widzowie. Nie wiem, co jest ze mną nie tak. Także weźmiemy sobie jego. Obyn nam tu za chwilę ulepszy druidy. Także jest dobrze. I widzowie, w trzydziesta czwarta runda już jest? Jezus. To może sobie zrobimy sobie do osiemdziesiątej, bo mam do pogadania. Yy, widzowie, jest sprawa taka, że ostatnio na moim kanale jest strasznie mało wyświetleń. Ja mam problem z nagrywaniem, bo nie mogę zawsze nagrać. I szczerze mówiąc, bardzo się zastanawiam nad y, zakończeniem kanału. Yy, także nie wiem, jak chcecie, żebym dalej nagrywał, napiszcie mi to w komentarzu, bo też ja wam powiem, jak to działa. Jak twórca, taki jak ja, widzi, że odcinki nie mają praktycznie wyświetleń, no w pięć dni cztery wyświetlenia około, no to to nawet nie jest jedno wyświetlenie na dzień. To, to widzowie bardzo odrzuca. Bardzo, ale to bardzo. Dlatego mi się na przykład odechciewa po prostu nagrywać. Ja jeszcze z tym, że czasami nie mogę, to nawet czasami jak mogę, to mi się już kompletnie nie chce, bo wiem, że i tak wyświetleń z tego nie będzie. Także nie wiem, jak ktoś chce, żebym dalej nagrywał, to nie wiem, to napisz w komentarzu czy coś. A może się jeszcze zastanowię. Ale jak na razie to nie wiem, czy dalej będę nagrywał. Także jest bardzo możliwe, że to jest ostatni odcinek. Tak myślę. Yy... Chociaż znając mnie i tak pewnie będę coś nagrywał, ale pewnie będzie to rzadko. Nie wiem. Naprawdę nie wiem, widzowie, szczerze mówiąc, co teraz mam z tym kanałem swoim zrobić, bo te wyświetlenia są tragiczne. Niby to jest moja wina, bo właśnie nie nagrywam dużo, ale czasami po prostu nie mam jak. Więc no nie wiem, co ja mam zrobić z tym kanałem swoim. Mamy rundę czterdziestą piątą. Ja myślę, że sobie zrobimy farmę druidów. Tej ścieżki, bo jest najtańsza. Tutaj sobie postawimy czterech, żeby stali. Z Heart of Thunder. No właśnie, tutaj jeszcze muszę. Tutaj i to musi być to i to. Hmm. I teraz mam każdą możliwą ścieżkę. Im kupujemy Heart of Thunder. No jeszcze mogę tu zrobić drugą farmę. Aha, tu jest limit małpek. O kurde. Hmm. No to tutaj Druid of the Storm. Na wszelki wypadek. A nie wiedziałem, że tu jest limit małpek, nie zauważyłem nawet. Ale ja wiem, że i tak damy sobie z tym radę, także jest dobrze, widzowie, nie ma co się przejmować. Zostało nam już tylko trzynaście rund. Zrobimy jednak tylko chyba te sześćdziesiąt pięć. Najwyżej do siedemdziesiątej przeciśniemy i tyle. W ogóle to nam tylko Moaby przychodzą, nic innego nie idzie. Także to pokazuje moc druida. Widzowie, to jest moc. Że nic tam nie przychodzi, kompletnie nic. O, drzewko się rozbiło. Kasy i tak na, na co nie mam wydawać. Nie no, bardzo proste wyzwanie. Ogólnie no, dzienne wyzwania są zawsze proste w sumie. A mamy dużo ka kapibar. Sobie chodzą fajnie. On nawet damage'a nie zrobi, ja wam mówię. Ja, ja go mogę w sumie zrobić nawet o tak. Bo on i tak damage'a nie zrobi. Oni też nie zrobią, to mogę ich zrobić w ten sposób. Co mi szkodzi? O, mogę ich tak zrobić. Bo oni nawet damage'a nie zrobią. A nie, on zrobił troszkę. Ale to wyzwanie da się przejść i tak, tak jak ja miałem na początku bez używania modu na pięć pięć pięć. Więc w sumie, co mi szkodzi? Co za różnica? I tak mam kasę, i tak jej nie wykorzystam. A żebyście wy mieli ciekawszy odcinek, to to kupię. Czemu nie? Teraz runda sześćdziesiąta trzecia będzie, czyli ja na cięższych Bloonsach. No dawaj, Druid of the Jungle kolejny. No jakaś ta runda sześćdziesiąta trzecia taka prosta trochę. Tak, tak troszkę tylko. No i ostatnia runda, nawet nie zdążę kupić Druid of the Jungle ostatniego. A może zdążę? Nie, wątpię. O, zdążyłem jednak. Jeszcze może Druid of the Wrath kupię? Tak. Czyli wszystkie są, wszyscy są ulepszeni. No i super. Pokonane. Także teraz zaawansowane dzienne wyzwanie. Ok, mamy takie małpki. Taką mapę. Ok, zobaczmy. Ok, więc to wyzwanie jest bardzo proste, bo wystarczy sobie postawić tutaj bumeranga, kupić mu Marglaves, Long Range i Red Hot Hanks i tyle. I szkoda w ogóle, widzowie, że wczoraj nie nagrywałem odcinka, bo wczoraj było zaawansowane wyzwanie od Flotara, czyli od y, polskiego youtubera, który też nagrywa Bloonsy, i byłoby to po prostu ciekawsze, bo y, jednak wiem, że tam kiedyś się wyświetlałem pod filmami Flotara w ogóle. Dało się znaleźć mój odcinek, co wydaje mi się fajnym osiągnięciem, że u takiego dużego youtubera było widać mój odcinek. Ale co, przeszliśmy to, yy, więc teraz lecimy sobie do yy, oglądania zapowiedzi nowego update'u. A więc dobra, jesteśmy już na YouTube z nowym update'em. Ściszę trochę. Zobaczmy. Jezu, on tak głośno, nie wiem jak wy macie.
Fajnie wygląda gościu. Podoba mi się. Właśnie! Nowa małpka. Będzie ona w klasie magicznej i może być ona stawiana na wodzie oraz na lądzie. Na lądzie ma mniejszy zasięg, z tego co wiem. Ona bardzo ładnie wygląda według mnie. No zobaczcie, jak ona jest fajna. Jeszcze ona ma jakiś, to jest pewnie jakiś ten, to coś, co stawia. I zobaczcie, ona bluny bierze wokół tego. No właśnie, nie jest też droga, szczerze mówiąc, ale też z tymi magicznymi to wiadomo, że one nie są takie dobre zawsze. Zobaczymy, jak to będzie. Fajna umiejętność. Tylko też... No zobaczymy, jak, yy, jaka ta małpka będzie. Zawsze fajnie, że dodają nowe małpki, bo jednak yy, Beast Handler najlepszy nie był. Także zobaczmy. Jest nowa mapa, fajnie, bardzo ładna, mi się podoba. Ładny skin do psa, bardzo ładny. Kurde, mi się podoba. Okej, tu jest z Trophy Store'a, to nas nie interesuje. No i tyle. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Według mnie update będzie bardzo fajny. I co? Siemano.